No cześć, to nareszcie weekend, a ja mogę Wam obiecać, że nie będziecie się nudzić. Ponadto jest to Black Friday i w związku z tym, uwaga, mam ważny komunikat. Do końca piątku, to znaczy do godziny 23:59, wszystkie ogłoszenia na naszej stronie będą tańsze o 40%. Dotyczy to pakietów, no i pojedynczych ogłoszeń. Także jeżeli nosicie się z zamiarem na przykład sprzedaży swoich zimowych opon, proszę bardzo, jest ku temu okazja, by zrobić to taniej. A co ponadto dzieje się w Elblągu, już Wam opowiadam. Macie zaproszenie. Zaproszenie na Andrzejki w stylu indyjskim. Byliście kiedyś na takich? No właśnie, jest okazja, bo tu w Garam Masala w sobotę dostaniecie ciasteczka z wróżbami i przepyszne szoty. A dodatkowo w ten piątek z okazji Black Friday tylko dla użytkowników serwisu na wynos to tradycyjne indyjskie danie dostaniecie z rabatem 50%, czyli za 15 zeta. Żal nie skorzystać. W ten piątek Wiolą na żywo zobaczycie zespół Topki, a w sobotę wystąpi DJ White Boy. Andrzeju, jak ci na imię? Przy okazji składam najlepsze życzenia wszystkim Andrzejom. Macie zaproszenie jeszcze na inne Andrzejki, tym razem na basenie Dolinka. Tam DJ będzie puszczał muzę, do tego na barze dostaniecie kolorowe napoje, przekąski, będą gry, zabawy, konkursy i strefa chilloutu z leżakami. Wyjątkowe Andrzejki, ale dlaczego by nie skorzystać? Piątek, godzina od 20 do 22. W piątek możecie wybrać się do Światowida na warsztaty handmade, podczas których wykonacie dekoracje świąteczne. Warsztaty zaczynają się o godzinie 17. Obowiązują zapisy, a udział jest płatny, ponieważ dostaniecie wypaśne materiały. To już w tę sobotę w hali widowiskowo-sportowej zobaczycie największy w Polsce koncert muzyki filmowej i epickiej z filmową projekcją w tle. Na scenie wystąpi blisko 80 muzyków, a na wielkim ekranie zobaczycie najpiękniejsze miejsca z całego świata. To widowisko rozpocznie się o godzinie 18. W sobotę z okazji Dni Otwartych Notariatu notariusze w całym kraju będą udzielać bezpłatnych porad prawnych. O co możecie zapytać notariusza, a na przykład o sprawy spadkowe, majątkowe, czy też o umowy kupna-sprzedaży. Porady te będą udzielane w godzinach od 10 do 16, a kontakty do notariuszy znajdziecie na naszej stronie. W ten weekend odbędą się bezpłatne badania profilaktyczne dotyczące raka jelita grubego. Nie potrzebujecie żadnych skierowań, wystarczy, że się zgłosicie do placówki. Listę placówek znajdziecie na naszej stronie, a ja Was błagam, korzystajcie z takich okazji i dbajcie o swoje zdrowie. Warto, warto wiedzieć, co się dzieje w Elblągu, co nie? Ja mam nadzieję, że skorzystacie z którejś z moich propozycji. Życzę Wam przewspaniałego weekendu, trzymajcie się cieplutko. Cześć!